Psi, ha, psi, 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 psi. Psi, ha, psi, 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 psi. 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 Psi.
Mamuś. Mama.
Co się stało, kochanie?
Boli mnie głowa i brzuch.
Hmm. Zrobię ci herbatkę, wypijesz y, i położysz się ze mną.
Okej.
A w którym miejscu dokładnie cię boli?
Tutaj na dole.
Poczekaj. A tutaj na górze cię boli?
Nie.
A tutaj po lewej stronie?
Nie.
A po prawej?
Nie.
Tutaj na dole?
Tak.
On to może coś z jelitkami. To chodź, wezmę cię i mm, pójdę y, z tobą na dół, ci y, herbatkę zrobię. Sobie usiądziesz na kanapie, dobrze?
Dobrze.
To usiądź na kanapie, a ja ci... Mam zapalić światło, czy nie?
Tak.
Dobrze. To... Mm, y, ty, a jaką chcesz herbatkę? Najlepiej na brzuszek, no to chyba miętową.
No okej.
No to zrobię ci herbatkę miętową, tak?
Tak.
Dobra. Dobrze, kochanie, to ci już robię miętową herbatkę. Dobrze. Proszę.
Dziękuję.
Chodź, pójdziemy do góry. Ja y, zaniosę cię i sobie pójdziesz do łóżka ym, i ten. I się położysz. Mm, musimy światło zgasić. Zobaczę tylko, czy tu zgaś światło zgaszone. Jest zgaszone. Chodźmy do góry. Chcesz teraz spać u mnie, czy u siebie?
U ciebie.
Okej, no to się połóż. Yy, ja idę zobaczyć, czy łóżka nie obrzygałaś. Mm, dobra. Chyba nie ma, ale zobaczę przy świetle. Ale bo jednak jest. To mm, dostawię tu światło i pójdę do łazienki po... Dobra, zaświecę tu też światło. Yy, światło ci tutaj na korytarzu nie przeszkadza?
Nie. Nie przeszkadza.
Czekaj, przyniosę ci jeszcze misia z szuflady twojej. Bo chyba zapomniałaś, co?
Tak.
Dobra, to misia. Yy, tutaj to, co ja mam tu, widzowie, to to jest szuflada tak na niby. Yy.
Dobra. Mm, a chcesz małpkę czy hipopotama?
Małpkę.
Okej. To mam małpkę. Mm, To, y, to czekaj, to masz. Proszę.
Dziękuję.
To idę po ścierkę. Też światło zapalę, bo... No to y, popatrzmy do szuflady. Chyba miałam gdzieś ścierkę, ale nie wiem. Mm. Mm, czy ja mam ścierkę w szufladzie? Nie wiem, zobaczmy. Dobra, to mopem i odkurzaczem powycieram. Na początku y, wymienić, jak, a jaką chcesz pościel? Serduszko, w, y, białą, w, y, czerwone serduszka, czy pościel białą w czarne gwiazdki?
Mm, czerwone serduszka.
Okej. Okay. To myjemy. Tych, tuch. Dobra, myjemy. Mm. Dobra, powycierane. Teraz muszę poodkurzać. Mm. Mm, dobra, teraz musimy y, wyciągnąć pościel, y, którą... Mm, pościel y, na łóżko, tą serduszkę. Dobra, mam. Trzeba teraz położyć. Dobra, jest, to ja już tu zgaszę światło. Może zgasiłam. W łazience też muszę zgasić światło. Yy, dobra. Yy, teraz na korytarzu. I idziemy do spania. Yy, coś ci jeszcze potrzeba? O, już zasnęła. Dobra, to ja... Mm, mm, yy, to ty się... Znaczy, yy, idę jeszcze na chwilę do jej pokoju. Mm, mm, dobra. O, mm, zapalić kominek, bo ci zimno? No, no to czekaj, to zapalę kominek.
Tak.
Mm. Kurczę, nie wiem, czy drewno mam. Dobra, zapaliłam. Minasaigo arigato. Ka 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 kawaii. Mm, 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 mm. Minasaigo arigato. Ka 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 kawaii. Mm, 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 mm. Dobra, mm, teraz nagrane, good boy. Teraz idziemy spać.
No.
Mm. O, już też wstałaś?
Tak. Tak.
No to chodź, pójdziemy na dół. Chciałabyś się może pobawić w chowanego?
Tak.
Czekaj, bo już się weszłam. Mm. No dobra, kto pierwszy liczy?
Mm, ja.
Okej, to licz.
A do ilu?
No, a do ilu umiesz?
Ja umiem do dwudziestu.
No to do dwudziestu.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Szukam. Hmm. Gdzie ona może być? Tu. Tutaj nie. Tu też nie. Może do góry, albo jeszcze tu. Mm. Tu nie ma. Nie ma. A może pod biurkiem? Nie. A może w łazience?
O nie, żeby mnie nie znalazła.
<clears throat> Tu nie. Nie. Mm. Mam cię.
Znalazłaś mnie. By, pobiję tego kwiatka, znaczy teraz ja cię szukam, to ja policzę do dwudziestu, a ty się schowaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Schowam się, już wiem. Pod biurkiem.
osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. To się nie schował, ten gry, kryje je zgniłym jakiem. Tu pod stołem cię nie ma za telewizorem. Bo mam telewizor na tuż, ale cię nie ma. Czy w lodówce się schowałaś? Nie, w lodówce też cię nie ma. Może tu gdzieś na szafce? Nie. Kamerą. Możesz mi? Tu nie ma, tu też nie. Też nie, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. Nie widać jej, kurde. Gdzie ona mogła się schować? Może na dworze, ale to za chwilę zobaczę. Mm. Zobaczmy pod stołem jeszcze. Pod stołem nie ma, pod schodami też nie. Mm, no to zobaczę na dworze. Wcześniej zaczęliśmy grać, mówiliśmy się, że do góry się nie chowamy. Więc y, otwórzmy balkon. Mm. Dobra, gdzie ona mogła się schować? Tutaj raczej by dalej nie poszło, bo ona się tam boi chodzić. Więc no wracamy z powrotem. A w łazience też nie ma, za tym kwiatkiem nie ma. No to został mi ostatni pokój, do zobaczenia. Tu za kwiatkiem nie ma, tu też nie ma, też nie ma. O, tu jesteś pod biurkiem.
<clears throat>
No to teraz mówimy widzom pa pa.
Pa.
Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. I zostawicie lajki i subskry i subskrypcje. I, i jeśli chcecie więcej różnych filmów, ym, takich na przykład y, też y, z Brookhaven, taki o, zostawiacie łapki w górę, subskrypcje, no i
I subskrypcje mogą być z dzwoneczkiem.
tak, żebyście nie przegapili żadnego filmu. Ym, I no, baju!
Bye.
A i widzowie, jeszcze taka propozycja. Potem w filmie nagramy wam kolejny taki właśnie, mogę zdradzić tytuł. Ym, y, zawsze teraz będzie taka seria o widzowie, a tą serią będzie Polcia i jej mama Angelika. Ym, następny odcinek będzie miał tytuł Polcia pojechała do babci na wsi. Baju!
Bye.
Pa, pa, moi kochani widzowie.